Tutaj widać serce młyna. Tak, naciskasz? Czy leci mleczko? Pokaż.
Właśnie formą, kolorem i zapachem.
Dostaliśmy w restauracji rozchodniaczka. Po raz kolejny przyjechaliśmy do miejscowości Antigua, ponieważ jest tutaj Muzeum Sera Majorero. Strasznie chciałam je zobaczyć. Pogoda dzisiaj nie dopisuje. Zostawiliśmy samochód tutaj na parkingu. Tutaj jest wejście do muzeum. Dimitar już kupił bilety. Jaka jest cena biletów?
W całości 14 euro zapłaciliśmy. Dzieci nie płacą.
Idziemy zobaczyć, co jest w środku. Tutaj jest wejście do Muzeum Queso Majorero. Napisane jest, że właśnie bilet kosztuje 4 euro. Dzieci od 0 do 3 są gratis i od 3 do 11 2,50 euro. Gdybyśmy chcieli przy okazji jeszcze zwiedzić Saliny i Los Molinos, to moglibyśmy zapłacić tylko 11,50 za wszystkie trzy, czyli 50 centów jest zniżki przy zakupie na trzy muzea od razu. Ale my idziemy dzisiaj tylko do Queso Majorero i Las Salinas del Carmen, może nam się uda później zobaczyć. Tutaj jest wejście. Wejście prowadzi przez taką bramę. Na wejściu mamy od razu plan muzeum z pięknym wiatrakiem. Więc tutaj jest muzeum. Mamy też restaurację, jest wiatrak na samym środku. Planujemy pójść też do ogrodu palm i do ogrodu kaktusów. Elena bardzo chciała je zobaczyć. Bilety już Dimitar kupił, więc idziemy. Tak się prezentuje wejście. Dimitar z Eleną czekają na mnie tutaj przed wejściem samym, a za mną jest widoczek na wiatrak. Dobra, to idziemy przez sklep, jest wejście. Trochę jest to podstępne. Czy wózek przejdzie? Przeszedł. Tutaj możemy pobrać jeszcze jakieś ulotki, jeżeli coś nas interesuje. Więc obstawiamy, że tutaj później będzie degustacja, a my wychodzimy na zewnątrz zobaczyć Muzeum Sera. A teraz takimi stromymi schodami można wejść na górę.
I po jeszcze bardziej stromych schodach do serca młyna.
Jesteśmy na górze wiatraku. Powoli, powoli. Tam nie można już. No tutaj można kuku zrobić.
Kuku! Cześć, mama.
Tutaj widać serce młyna, całe żarno do mielenia. Wielkie koła zębate, drewniane. Tutaj jest misa do nasypywania ziarna. Ziarno następnie spada tutaj i wpada do środka żarna, gdzie pod wpływem siły wiatru żarno się kręci i mieli na mąkę. I później mąka wsypuje się tutaj, na sam dół, do worków. I teraz jesteśmy na dole. Na tych hakach powinien być zawieszony worek i mąka powinna wpadać tutaj tą dziurką. Zwiedziliśmy młyn w środku, teraz już idziemy do muzeum. I na pewno nikt nie przegapi tego muzeum. Z ulicy widać dobrze bardzo napis. Tutaj jest wejście do Muzeum Sera. Na placu głównym są drogowskazy. My zaczynamy od lewej strony. Będzie opisana tutaj Fuerteventura. Tak wygląda wyspa widziana z góry.
Ale fajne tutaj.
Podoba Ci się? Mamy opisany klimat, jaki jest. 3000 godzin słonecznych w roku, więc bardzo przyzwoicie. Tak to jest tutaj zaprezentowane, że podświetlają się najpierw punkty na mapie. Na przykład przed chwilą się świecił tamto wzgórze, teraz tutaj jest kropeczka. I jednocześnie wyświetlane jest zdjęcie o na przykład Parku Naturalnego Corralejo i wyspy Lobos, która jest tutaj na górze wyspy Fuerteventura. Idziemy dalej.
Ale fajne.
Co to za jaskinia? No, tutaj jest historia, jak powstały wyspy kanaryjskie. Czyli co? Co tu się wydarzyło? Była jakaś erupcja. Aha.
Do jaskini.
Ale fajna jaskinia, Elenusiu. Jak się oddzielało, czy co to jest? Aha, bo to są różne teorie?
Czyli Fuerta najpierw powstała.
Wow. Ale kolorowa mapa geologiczna. Jak wygląda wnętrze wyspy. A w kolejnej sali mamy faunę i florę. Jakie gatunki zwierząt i jakie gatunki roślin występują na wyspie. Kolorowo jest, prawda? I kaktusy. Obejrzeliśmy już całą tutaj wystawę numer 1 i przechodzimy teraz przez dziedziniec na drugą część. Są oznaczenia strzałkami. Tutaj mamy opisane, jak wygląda typowy, tradycyjny dom na Fuercie, że jest on zorganizowany dookoła i z ekspozycją południową, aby ochronić się od wiatrów północnych. Że to teraz idziemy na wystawę numer 2. I teraz przechodzimy już do właściwej części muzeum. Gorąco się zrobiło?
Tak.
No to zdejmuj. Tutaj mamy opisane, jak wyglądają właśnie kozy majorera, z których mleka robiony jest tutejszy ser. Zobaczmy zatem, jak robi się ten ser. Tutaj mamy wszystko opisane na wystawie. Bardzo fajnie jest zorganizowana.
No sería posible entender la vida de muchas generaciones de isleños sin la presencia de la cabra majorera. Los maos, la cultura prehispánica que habitaban Lanzarote y Fuerteventura, formaron parte junto a la cabra y el productivo de la ganadería
Elena, zostaw to.
controles sanitarios.
Sekretem są tutejsze kozy majorera, które są karmione specjalną karmą, żeby dawać pyszne i o super strukturze mleko.
To jest owca. Mama, to jest owca.
Co to jest, Elena?
To jest owca.
Tak, to jest jedzonko dla owiec. Kozy są specjalnie wypasane i mają swoje pasterskie psy. Tutaj zaprezentowane są podstawowe narzędzia przy wypasaniu kóz.
W muzeum można doić sobie kozę samodzielnie. Jak ci idzie? Ile już udoiłeś? O, chyba dobrze. Ja spróbuję wydoić tą kozę. Można usiąść na takim krzesełku. Są tutaj guziczki i trzeba to robić tak, żeby jej nie zdenerwować.
Dawaj.
O, leci mleczko. Jak się naciśnie za długo, to wtedy ona się denerwuje.
To ty się
Tak, naciskasz? Czy leci mleczko? Pokaż. Super ci idzie. Świetnie.
Koso!
Tutaj są składniki mleka. Sprawdźmy, czego jest najwięcej. Oczywiście wody. Zawiera także tłuszcz, proteiny.
Mamo!
Tak?
Co jest guzik?
Wiesz co, jak zgaśnie, to wtedy można nacisnąć. Tutaj możesz nacisnąć sobie, żeby zobaczyć, co zawiera mleczko. Tak, zobacz, najwięcej jest niebieskiego. Najwięcej jest wody w mleku, wiesz? Tutaj widzimy, jak jest ser produkowany. W takich koszach odcedzany i następnie odłożony do dojrzewania. I kolejne etapy dojrzewania sera. Ten biały jest oczywiście młodym serem, później jest półdojrzały, no i naprawdę dojrzały jest ten brązowy ser. Zaprezentowany jest w przekroju. Tak, tutaj możemy zobaczyć, jak ser właśnie jest produkowany na większą skalę i jak wygląda stanowisko pracy. Była bardzo fajna część, idziemy dalej. Teraz już można wejść chyba jedynie na taras z tej części. Dymitar z Eleną już poszli. Ja z wózkiem, no nie mam takiej możliwości na razie. Zobaczę, co jest tutaj jeszcze obok.
Jedziemy dalej? No to dawaj tam. Tak.
Czekam na was, chodźcie! Super, idziemy zobaczyć na trzecią część wystawy teraz. A jak było na dachu?
Wieje bardzo.
W tej części mamy opisaną tradycyjną wymianę, tradycyjną sprzedaż sera, jak wyglądały ścieżki handlowe na wyspie, stanowisko księgowego, oczywiście. A tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda tradycyjny sklep.
Co pan tutaj sprzedaje?
Wódka i wino.
Cała dostawa odbywała się później już na wielbłądach.
Chodź zobacz sery różne. Czym się charakteryzują sery, Elena? Zobacz. No, ten jest biały ser.
I tutaj znowu są zaprezentowane sery stopniem dojrzałości, formą.
Czym one się różnią? Właśnie formą, kolorem i zapachem.
A tutaj widać, jak wyglądają poszczególne sery na każdej z wysp. Tu jest ten ser, który dzisiaj oglądamy. Czym się charakteryzują, jakie mają tutaj nacięcie inne. Ten jest na przykład ser z Lanzarote i z Teneryfy. Część trzecia za nami. Jesteśmy już z powrotem na dziedzińcu. Teraz idziemy już chyba na degustację. Zanim przejdziemy do degustacji sera, jeszcze pójdziemy do gaju palm oraz do ogrodu kaktusów. Łeb urywa. Tam jest ogród palm. Kupuję także wodę. Jest taki mały wiatraczek, to możemy wejść do parkingu. I tam pójdziemy zobaczyć kaktusy Eleny teraz. Tam ale żadnych. Teraz usiedliśmy już sobie tutaj przy stole i czekamy na naszą degustację serów. Elena nie wytrzymała. Pierwsza wzięła serek. Co mamy tutaj?
Czekałam, czekałam.
To jest chyba jakiś trunek.
Jakiś trunek.
Hmm?
Mhm.
Nam, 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 nam.
Elena wzięła ten ser młody. Widzę, biały cały, tak?
Bardzo dobry, bardzo słodki.
Tak?
On jest bardzo duży i słodki.
No, to co mamy tutaj? Tutaj mamy ser młody, tu jest ten średni, tutaj chyba znowu jest młody, a ten jest ten mocno dojrzewający, tak sądzę po kolorze skórki.
No to dobra.
Który wziąłeś?
Ten mocno dojrzewający.
Mocno. Dobra, ja spróbuję ten młody.
Ja też.
Ten jest bardzo delikatny, bardzo dobry.
Mój też jest delikatny.
Twój też jest delikatny, ty masz ten pół dojrzały już, wiesz? Do naszej deski dostaliśmy również jakiś napitek. Nie wiemy, co to jest, ale jest bardzo słodkie i delikatne. Ale najbardziej ser smakuje jednak Elenie. Sara niestety jeszcze nie może spróbować. Jesteśmy po degustacji, opuszczamy już muzeum i tutaj gdzieś znajduje się jakaś restauracja, więc spróbujemy wypić może jakąś kawę albo nawet coś zjeść. Właśnie zakończyliśmy naszą wizytę w Muzeum Sera Majorero. Wystarczyły nam 2 godziny razem z degustacją. Teraz wyruszamy do Salinas del Carmen i mamy tam 20 km. Dojechaliśmy do samego muzeum, szukamy miejsca parkingowego. Tak więc my się łapiemy tutaj na ten czas otwarcia, jest dzisiaj do 17:30. Jest za 25, więc jeszcze zdążymy obejrzeć. Dojechaliśmy do miejscowości Caleta Fuste. No właśnie, to jest ten snack bar. Usiedliśmy w snack bar La Perlita i czekamy na nasze zamówienie. Wszyscy głodni. Co będziesz jadła, Elena?
Tak.
Mięsko i
Mięsko i frytki.
Uuu.
Bardzo długo czekaliśmy na nasze jedzenie, ale już przyszło. Ja zamówiłam kalmary, ale przyszły w takiej postaci. Elena ma nuggetsy z frytkami, a Dimitar wygrał dzisiaj loterię. Ma rybkę dnia.
A ja mam mięsko.
Smacznego! Zjedliśmy, Elena zdążyła się już pobawić na placu zabaw. Dostaliśmy w restauracji rozchodniaczka. Nie wiem, co to jest. Spróbujemy.
Miała się zrobić.
Taki grejpfrutowy szocik.
Czyli czekaj, grejpfrutowy, tak?
Mhm. Co potrzebujesz, Elena?